Siemano, witam w na tym kanale. Tak jak wiecie, Darth musiał trafić do serwisu. Nawet nie trafił, ponieważ miałem kontuzję kolana. I na nie miałem czasu. W ogóle nie jeździłem cały tydzień na rowerze. Z tego co wiem, to koniec poprawiony na tym wybiciu, za to polecamy sobie. Rozgrzeje się zapewne. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie. A co? Idę spróbować to pierwszy raz skoczyć, zobaczymy, jak to bije. Ogólnie teraz od dzisiaj właśnie będę się przy mnie pojawiać co niedzielę o 18. Właśnie, a więc będę sobie w sobotę nagrywał, a po prostu we niedzielę będę to wrzucał. Dobra, odkładam telefon. Biorę ta chmura i lecę to. I jadę po prostu to polatać. Lecimy pierwszy raz dzisiaj tą hopkę. Zobaczymy, jak się to lata. Już ogólnie już mogę jeździć normalnie raczej. Wow! On już dawno nie skakał. Mega dziwnie, ale fajnie. No to jest kwestia przyzwyczajenia raczej. Okej, zjeżdżam z tej miejscówki. Ja sobie tak pojeździć. Patrz, mówię ciepło jest. Poniosło mnie. No idę sobie tak pojeździć. Trochę manuala pojeździć, bo ja muszę na TikToka coś nagrać. Moja jakiegoś shorta. Taki prostszy filmik, ale i tak chyba fajny. Nie wiem, jak wy to widzicie, ale mi tak dzisiaj dobrze akurat jeździ. Nie narzekam.
Dzięki za oglądanie filmu, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz pamiętajcie na TikToka helloowon_MTB, ponieważ wleciał tam właśnie nowy TikTok ze właśnie tego manuala, którego widzieliście. Zmontowałem tam go troszeczkę, delikatnie podciąłem, wyciąłem te najgorsze momenty. A więc wpadajcie, zostawcie tam lajka i zaobserwujcie profil. Siemano.